Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że ostatnia cyfra roku twoich narodzin może skrywać sekret tak głęboki, że może całkowicie zrewolucjonizować sposób, w jaki postrzegasz życie? Choć wydaje się to zaskakujące, ta prosta liczba niesie ze sobą starożytną, pełną znaczenia więź, zdolną oświetlić aspekty twojej drogi, które dotąd pozostawały ukryte. Buddyjska mądrość z jej tysiącletnimi korzeniami kryje nauki, które sięgają znacznie głębiej niż oczywistość. W tej tradycji ukryte prawdy czekają na tych, którzy są gotowi je dostrzec. Dziś masz szansę odkryć tajemnicę, która zawsze była w zasięgu twojej ręki, a która może radykalnie odmienić twoje szczęście, duchową ewolucję, a nawet osiągnięcia, do których dążysz. To nie jest kolejny abstrakcyjny koncept ani zwykła teoria. To potężna prawda, przekazywana z pokolenia na pokolenie przez buddyjskich mistrzów, którzy rozumieli głęboki wpływ, jaki pewne liczby mogą mieć na nasze życie. Jeśli wierzysz, że nic nie dzieje się przez przypadek, przygotuj się na odkrycie odpowiedzi, które mogą oświetlić twoje przyszłe kroki. Droga, którą masz rozpocząć, zapowiada się jako niezwykle odkrywcza. Nadszedł czas, aby spojrzeć na coś, co zawsze było obecne, ale mogło pozostać niezauważone. Zanim ruszysz dalej, poświęć chwilę na refleksję nad możliwościami, jakie to nowe zrozumienie może przynieść. Podziel się swoją energią z wszechświatem, pisząc: przyciągam dobrobyt i mądrość, i pozwól, aby te słowa pozytywnie odbiły się w twoim życiu. W tradycji buddyjskiej liczby odgrywają niezwykle ważną rolę, będąc czymś więcej niż tylko matematycznymi symbolami. Każda liczba postrzegana jest jako kanał duchowej energii, kluczowy element w zrozumieniu wszechświata i naszej własnej istoty. Taka perspektywa zachęca nas, by dostrzec liczby jako portale łączące to, co materialne, z tym, co niematerialne. Od najdawniejszych czasów buddyjscy mnisi uznawali, że liczby mają unikalne wibracje, zdolne wpływać na głębokie aspekty ludzkiego życia. To podejście przekształca nasze codzienne rozumienie liczb w coś o niezwykle głębokim znaczeniu, ujawniając subtelne przesłania dotyczące osobowości, przeznaczenia i osobistych wyzwań. Szczególnie ostatnia cyfra twojego roku urodzenia nosi energetyczny znak, który może ujawnić fundamentalne wzorce w twoim życiu. Zrozumienie wibracji tej liczby pozwala dostrzec połączenia między przeszłymi wydarzeniami, obecnymi wyborami i przyszłymi ścieżkami. Ta wiedza daje możliwość odkrycia zachowań i tendencji, które mogły pozostać niezauważone, ale gdy zostaną zrozumiane, mogą dostarczyć jasnej mapy do twojego rozwoju. Filozofia buddyjska podkreśla, że harmonia z otaczającymi nas energiami jest kluczowa dla osiągnięcia pełni i równowagi.
Zrozumienie, w jaki sposób liczby wpływają na naszą drogę, oferuje potężne narzędzie do spojrzenia na życie z szerszej i bardziej oświecającej perspektywy. Odkrywając ukryte znaczenie ostatniej cyfry swojego roku urodzenia, możesz dostosować swoje wybory do sił, które już istnieją na twojej ścieżce. To zrozumienie nie oznacza, że jesteśmy skazani na jedno przeznaczenie. Wręcz przeciwnie, poznanie tych energii daje nam moc podejmowania bardziej świadomych i zgodnych z naszą wewnętrzną istotą decyzji. Mądrość liczb to przede wszystkim praktyczne narzędzie samopoznania, które może wzbogacić Twoją drogę i otworzyć nowe możliwości dla Twojego duchowego rozwoju. Analizując głębiej ten koncept, dostrzegamy, że liczby odgrywają fundamentalną rolę w naszych codziennych doświadczeniach. Nie są one jedynie symbolami, ale również przewodnikami, które odzwierciedlają ukryte aspekty naszej relacji ze światem i pomagają lepiej zrozumieć wyzwania oraz możliwości, jakie napotykamy na swojej drodze. Starożytna mądrość związana z liczbami to potężne źródło transformacji, gdy jest świadomie wykorzystywana. Oferuje praktyczne narzędzia do zrozumienia cykli życia, wzorców zachowań, a nawet momentów przejściowych, z którymi się mierzymy. Liczba zero. Według buddyjskiej perspektywy symbolizuje pustkę i nieograniczony potencjał. Jest początkiem i końcem, pełnym cyklem, który nieustannie się odnawia. Dla osób urodzonych w latach kończących się cyfrą zero oznacza to silne powiązanie z procesami odnowy i głębokimi zmianami. Takie osoby często przeżywają wyjątkowe etapy transformacji, podczas których konieczne jest pozostawienie czegoś za sobą, aby nowe mogło się narodzić. Energia ta, pełna nieustannej odnowy, jest zaproszeniem do akceptacji zmian, ale również wymaga uwagi, by nie utknąć w pozornie nieskończonych cyklach. Pustka symbolizowana przez liczbę zero stanowi również punkt równowagi. Odzwierciedla zdolność do odnajdywania spokoju i jasności w trudnych sytuacjach. Osoby identyfikujące się z tą energią mają często unikalne spojrzenie na problemy, dostrzegając możliwości tam, gdzie inni widzą jedynie ograniczenia. Jednak ta siła niesie ze sobą także wyzwanie, nauczenie się kończenia rozpoczętych cykli. Życie w zgodzie z energią zera wymaga rozwijania cierpliwości i zaufania do naturalnego przepływu życia, zrozumienia, że każdy koniec jest początkiem czegoś jeszcze większego. Liczba jeden niesie wibrację indywidualności i determinacji, symbolizuje pionierstwo oraz zdolność do otwierania nowych dróg z odwagą i skupieniem. Osoby urodzone w latach kończących się tą cyfrą wyróżniają się silną obecnością i naturalnym impulsem do przewodzenia. Te osoby mają transformującą energię, która napędza je do poszukiwania innowacji i podejmowania wyzwań z determinacją. Często są postrzegane jako wizjonerscy liderzy, inspirujący innych do odkrywania własnego potencjału.
Jednak siła liczby jeden może prowadzić do trudności w relacjach międzyludzkich. Pragnienie niezależności i samodzielności może utrudniać współpracę oraz budowanie zespołowych relacji, co tworzy bariery zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Aby zrównoważyć tę energię, kluczowe jest docenienie wkładu innych oraz rozwijanie umiejętności pracy zespołowej. Tylko w ten sposób osoby te mogą harmonizować swoją indywidualną siłę z wagą ludzkich połączeń, osiągając jeszcze większe sukcesy. Zrozumienie wpływu tych liczb na nasze życie to coś więcej niż duchowa ciekawostka. To klucz do radzenia sobie z wyzwaniami i wykorzystywania szans, jakie oferuje życie, przynosząc jasność i cel naszej drodze. Numer dwa. Ta liczba jest uznawana za symbol dualności i dążenia do harmonii. Odzwierciedla niezbędną równowagę między siłami przeciwnymi, takimi jak yin i yang, wskazując na potrzebę integracji kontrastów. Osoby urodzone w latach kończących się cyfrą dwa zazwyczaj cechuje wyostrzone poczucie wrażliwości i naturalna zdolność do promowania pokoju oraz zrozumienia w swoim otoczeniu. Te osoby często wyróżniają się jako mediatorzy, działając z delikatnością w rozwiązywaniu konfliktów i tworząc środowiska, gdzie dominuje współpraca. Ich głównym celem jest budowanie znaczących relacji, z głębokim docenieniem więzi międzyludzkich i emocjonalnych połączeń. Jednak dążenie do harmonii może prowadzić do unikania ważnych konfrontacji, często kosztem ich własnych potrzeb, aby zachować spokój. Aby żyć w pełnej równowadze, kluczowe jest nauczenie się wyrażania swoich pragnień i opinii bez obawy o wywołanie dyskomfortu. Gdy zaakceptują, że niektóre napięcia są częścią rozwoju, mogą ustanawiać zdrowe granice, dbając o to, by ich poszukiwanie pokoju nie wykluczało ich własnego spełnienia. Numer trzy. Związany z kreatywnością i ekspresją osobistą, numer trzy niesie energię trójcy, łącząc ciało, umysł i ducha. Osoby urodzone w latach kończących się cyfrą trzy często odznaczają się wyjątkową, twórczą witalnością, która przejawia się w ich miłości do sztuki, komunikacji i działalności wymagającej wyobraźni. Ta wibracja charakteryzuje się optymizmem i radością, promieniując entuzjazmem, który udziela się innym. Jednak intensywna energia kreatywna może czasem prowadzić do rozproszenia, co utrudnia skupienie potrzebne do realizacji pomysłów i osiągnięcia celów. Aby skutecznie ukierunkować tę kreatywność, warto stosować praktyki takie jak medytacja czy uważność. Te narzędzia pomagają połączyć spontaniczność twórczą z niezbędną dyscypliną, umożliwiając tym osobom przekształcenie ich potencjału w trwałe osiągnięcia. Numer cztery.
Ta liczba jest głęboko związana z solidnością i porządkiem, reprezentując cztery elementy natury i cztery strony świata. Osoby urodzone w latach kończących się cyfrą cztery mają naturalną skłonność do budowania solidnych struktur i organizowania życia w sposób praktyczny i funkcjonalny. Z silną etyką pracy i wzorowym poczuciem odpowiedzialności, te osoby z determinacją dążą do osiągnięcia swoich celów, wykazując dużą wytrwałość. Jednak ich silna potrzeba bezpieczeństwa może prowadzić do sztywności i oporu wobec zmian, które mogłyby przynieść rozwój lub nowe możliwości. Aby zrównoważyć tę potrzebę stabilności, kluczowe jest rozwijanie umiejętności adaptacji do okoliczności. Przyjmując zmiany jako część procesu ewolucji, osoby te mogą połączyć swoją zdolność do planowania z elastycznością niezbędną do eksploracji nowych horyzontów, nie tracąc swojej uporządkowanej natury. Numer pięć. Numer pięć jest synonimem wolności i ruchu. Symbolizuje dążenie do nowych doświadczeń, wyróżniając się jako katalizator zmian. Osoby urodzone w latach kończących się cyfrą pięć niosą w sobie niespokojną i ciekawą energię, która zawsze kieruje je ku odkrywaniu nowych możliwości i horyzontów. Ta nieustanna potrzeba nowości może prowadzić do trudności w zaangażowaniu się w jeden cel lub ścieżkę. Osoby te często czują się podzielone między licznymi możliwościami, nie będąc pewne, gdzie skupić swoją energię. Aby osiągnąć harmonię, kluczowe jest nauczenie się równoważenia pragnienia wolności z potrzebą budowania trwałych więzi i solidnych zobowiązań. Kiedy łączą swoją pasję do przygód z umiejętnością zakorzenienia się, odkrywają głębszy sens w swojej podróży. Numer sześć. Numer sześć odzwierciedla harmonię, współczucie i służbę innym. Jest kojarzony z troską o innych i równowagą w relacjach. Osoby urodzone w latach kończących się cyfrą sześć często wykazują naturalny instynkt ochrony i wspierania, kierując się silnym poczuciem odpowiedzialności emocjonalnej. Te osoby wyróżniają się w roli opiekunów, często stając się emocjonalnym filarem swoich społeczności lub rodzin. Jednak ich oddanie dla dobra innych może prowadzić do zaniedbywania własnych potrzeb i poświęcania się kosztem własnego dobrostanu. Aby znaleźć równowagę, kluczowe jest, aby nauczyły się cenić samoopiekę tak samo jak troskę o innych. Kiedy priorytetem stanie się ich własne zdrowie i szczęście, będą mogły oferować jeszcze większe wsparcie, nie wyczerpując swoich zasobów energetycznych. Numer siedem. Numer siedem to symbol introspekcji i duchowości. Zachęca do głębokiej refleksji i wewnętrznego rozwoju.
Osoby urodzone w latach kończących się cyfrą siedem często odczuwają wezwanie do zgłębiania najważniejszych pytań egzystencji, zanurzając się w studiach filozoficznych lub praktykach duchowych. To pragnienie znaczenia i połączenia z czymś większym może czasami oddalać je od codziennych obowiązków, prowadząc do izolacji lub braku kontaktu z praktycznymi aspektami życia. Aby żyć w harmonii, te osoby muszą znaleźć równowagę, łącząc swoją duchową podróż z codziennymi wymaganiami. Gdy uda im się zintegrować poszukiwanie mądrości z wypełnianiem codziennych obowiązków, osiągną życie pełne równowagi i głębokiego sensu. Numer osiem. Numer osiem jest uznawany za symbol mocy i osiągnięć, odzwierciedlając zdolność do manifestowania dobrobytu oraz równowagi między światem materialnym a duchowym. Osoby urodzone w latach kończących się cyfrą osiem mają wrodzoną siłę do przewodzenia połączoną z ambicją, która napędza je do realizacji ambitnych celów. Ta determinacja często jest skierowana na tworzenie obfitości i osiąganie stabilności finansowej. Jednak nieustanna pogoń za sukcesem materialnym może prowadzić do wyzwań emocjonalnych, często zaniedbując bardziej subtelne aspekty, takie jak wewnętrzny dobrostan czy duchowe połączenia. Aby znaleźć prawdziwą równowagę, osoby te muszą połączyć swoje materialne osiągnięcia z większym celem. Kiedy integrują swoje finansowe dążenia z duchowym rozwojem, odkrywają prawdziwe znaczenie życia pełnego obfitości i spełnienia. Numer dziewięć. Numer dziewięć symbolizuje kulminację i mądrość, wyróżniając się jako archetyp uniwersalnego współczucia. Osoby urodzone w latach kończących się cyfrą dziewięć często odczuwają wewnętrzne powołanie do działania na rzecz dobra wspólnego i pracy na rzecz ludzkości. Ich oddanie innym czyni je inspirującymi i altruistycznymi jednostkami, ale może również prowadzić do wyczerpania osobistego. Często w swojej misji niesienia pomocy zapominają o priorytetowym traktowaniu własnych potrzeb, co może wywołać brak równowagi, wpływając negatywnie na ich zdrowie fizyczne i emocjonalne. Aby żyć w harmonii, osoby te muszą troszczyć się o siebie z taką samą starannością, jaką wykazują wobec innych. Równoważąc służbę bliźnim z dbaniem o własne potrzeby, mogą wnosić jeszcze bardziej znaczący wkład w świat, który ich otacza. Teraz, gdy zrozumiałeś głębokie znaczenia ukryte w ostatniej cyfrze roku twojego urodzenia, poświęć chwilę na refleksję nad wpływem tej mądrości na twoją drogę życia. Czy to przesłanie rezonuje z jakimś aspektem twojego życia? Czy odnajdujesz się w opisanych cechach lub dostrzegasz, jak rzucają światło na twoje wybory, relacje i emocje? Starożytna mądrość buddyjska zachęca nas do wykorzystywania tych wglądów w celu pogłębiania zrozumienia siebie oraz naszych interakcji ze światem. Podziel się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach i weź udział w tej wzbogacającej wymianie doświadczeń.
Pamiętaj, że jest to przestrzeń do wspólnego odkrywania, jak potężna filozofia może przemieniać naszą wizję życia. Spotkajmy się w następnym materiale, by kontynuować pogłębianie naszej wiedzy i eksplorowanie nieskończonych możliwości, jakie oferuje ta mądrość.